Weźcie partnerów Dziesięć metrów, nie dotykajcie kolanami ziemi Tak jest Pokażcie, co potraficie Teraz z powrotem Bardzo śmieszne Ci z Westview są dobrze? Lepsi od nas. Spisałeś piątkowy mecz na straty? Myślałem, że ich pokonamy. Steń. Jeremy, ty też. Mam kłopoty? Jeszcze nie. gacie się drugi raz. Ale teraz dajcie z siebie wszystko. Mamy przejść 30 yardów? Nie, 50. Dojdę, ale sam pójdziesz z Jeremy Ale obiecaj, że dasz z siebie wszystko. Dobra. Postarasz się? Dasz z siebie wszystko? Postaram się. Dobra, jeszcze jedno. Pójdziesz z zasłoniętymi oczami. Dlaczego? Żebyś się nie zatrzymał, jeśli zdołasz iść dalej. Jeremy, właśnie na niego. Dobrze się trzymaj. Kolana do góry. Tylko dłonie i stopy. Dobrze. Właśnie tak. Świetnie. Dobrze zacząłem. Trochę na lewo. Nieźle. Właśnie tak. Tylko tak dalej. <noise> Bardzo dobrze. Jestem już przy 20. Nieważne. Idź przed siebie. Nie zatrzymuj się. Stać cię na więcej. Chciałem odpocząć. Musisz iść dalej. Nie stawaj, póki nie musisz. Kolana do góry. Idź dalej. Daj z siebie wszystko. Postaraj się.

To boli. Nie łam się. Idź dalej. Jest ciężki. Wiem. Nie mam siły. Jeszcze trochę. Nie poddawaj się. Idź przed siebie. Nie zatrzymuj się. Idź dalej. Staraj się. Już nie mogę. Wiem, ale poradzisz sobie. Ręce mi mdleją. Idź dalej. Obiecałeś dać z siebie wszystko. Obiecałeś. Ciężko mi. Dalej. Jeszcze trochę. Nie poddawaj się. Idź dalej. Jeszcze 20 kroków. Dalej, proku Kelly. Postaraj się. Nie zatrzymuj się. Zostało 10 kroków. Jeszcze tylko dziesięć. Nie mogę. Możesz. Jeszcze. Naprawdę nie mogę. Możesz. Jeszcze trochę. Jeszcze dwa. Nie poddawaj się jeszcze. Ostatni, już nie mogę. spójrz, bro, jesteś na drugim końcu. Jesteś najlepszy w drużynie. Jeśli pogodzisz się z porażką, oni też. Nie mów, że nie starczy na to, co właśnie pokazałeś. Przeniosłeś ważącego 70 kilo kolegę. Potrzebujecie. cię. Bóg dał ci przywództwo. Nie zmarnij go. Trenerze? Mogę na ciebie liczyć? Tak. Trenerze? O co chodzi? Nie waży 70 kilo.